Hej, siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na kanale Buszu. Dzisiaj nagrywamy poradnik do Talii, która ostatnio jest bardzo popularnym czempionem, bardzo dobrym, ale wiadomo, że poradnik może się utrzymać bardzo, bardzo długo, także dzisiaj omówimy sobie, co w Talii się zmieniło po tym mini reworku, a także dlaczego Taliyah jest obecnie silna, jakie są najpopularniejsze kombosy, jak grać build, jak grać runki, czyli to co zawsze, wszystko w pigułce. Bez zbędnego przedłużania przechodzę do odcinka, a wy wiecie, że możecie w tej chwili zostawić coś po sobie, jakiś subik, jakiś komentarz, jakiś like, wbić na sociale, to mi pomaga naprawdę i będzie mi mega, mega miło. Także trzymajcie się i przechodzimy do omówienia umiejętności. Przechodząc do omówienia umiejętności dla graczy nowych, niezaznajomionych z talią, albo taki, którzy chcą się dowiedzieć, co się zmieniło względem reworku. Zaczynając od pasywki, pasywka zapewnia nam movement speed, kiedy jesteśmy poza walką, nie w trakcie walki, co warto zaznaczyć. I ten movement speed jest naprawdę mega, mega sympatyczny, czy to do gonienia, czy to do uciekania przed przeciwnikiem, czy to do roamowania, musimy się poruszać przy ścianach. Oczywiście, jeżeli nie jest zbyt duży dystans między ścianami, to ta pasywka nam nie znika, ale ważne jest to, żeby po prostu mniej więcej przy ścianie się poruszać. Tutaj poruszymy się trochę dłużej i widzimy, że ta pasywka cały czas jest aktywna, to już się nie poruszałem przy ścianie i ta pasywka nam zeszła, także też warto po prostu na przykład wracając na mida, poruszać się przy ścianie. Bardzo dobra pasywka, movement speed na solo jest mega, mega dobry. Oczywiście umożliwia nam bardzo dużo roamów, którzy inni herosy nie wykonają, dlatego że mają po prostu zbyt mało MS-a. Warto o tym wiedzieć. Q od Talii, najbardziej podstawowa, ważna umiejętność, która jest po prostu głównym źródłem naszych obrażeń. Taliyah we wskazanym fragmencie wystrzeliwuje 5 albo 6 kamieni, nie jestem pewny dokładnie. Co ważne, pierwszy kamień zadaje największe obrażenia, kolejne już nie zadają aż tak dużo obrażeń, tutaj to będzie dobrze widoczne. Pierwszy 135, kolejne 53. Także ważne na przykład w teamfightie, żeby, jeżeli nie chcę kogoś zburstować oczywiście, żeby każdy kolejny kamień bił jakiegoś cel po raz pierwszy, żeby te obrażenia były jak najbardziej zwiększone. Co ważne, nasze Q zmieniło się w taki sposób, że zadaje AOE obrażenia. Nie są to zbyt duże AOE obrażenia, tutaj akurat było ulepszone Q, o tym za chwilę sobie jeszcze powiem, ale jakieś takie są, także widzimy, że tutaj możemy kilka celów w jednym czasie zadawać im obrażenia. Nie jest to największe AOE, dlatego że czasami właśnie trzech minionów, jeżeli nie są zestakowani, trudno zadać im obrażenia. No i co? Po prostu constant damage, bardzo fajnie to działa. Te Q ma dość duży zasięg. Pewnie już zauważyliście, że jeżeli użyliśmy tego Q, mamy tutaj takie pole zostawione. Kiedy na nie wchodzimy, nasze Q ma inną na przykład umiejętność i jest podświetlone. Inną ikonkę umiejętności oczywiście jest podświetlone. Jeżeli użyjemy właśnie Q na tym polu, ono zostaje po użyciu naszego Q przez jakiś czas. Po pierwsze, nasze Q jest szersze. Jeżeli bijemy właśnie te zwykłe Q, to zadaje obrażenia 175, a w tym momencie będzie to 225. Po drugie, zadajemy zwiększone obrażenia, tylko jednym kamieniem, co ważne, i nasze Q slowuje, także w tym momencie, zobaczcie sami, pyk, Slowujące, widzimy tutaj krytnęło, także tak to wygląda, że warto po prostu te Q ze sobą zostawiać i nasze combo będzie polegać właśnie na tym, że te pole będzie zostawione, o tym sobie jeszcze za chwilę powiemy. I co warto jeszcze sobie tutaj zaznaczyć po raz kolejny, nasze Q to jest główne źródło naszych obrażeń, nasza pasywka, nasze W oraz nasza R nie zadają obrażeń, także też bardzo ważne jest to, żeby odpowiednio się na przykład pozycjonować, bo w trakcie tego Q wiadomo, że musimy się odpowiednio poruszać i też żeby dobrze rzucać, bo wiadomo, że tego Q nie możemy zmienić, także jeżeli na przykład użyjemy w tą stronę, no to wiadomo, że cały teamfight jest do dupy, bo po prostu nie możemy zadawać obrażeń, chyba że flashniemy, ale o tym jeszcze za moment. Nasze W po prostu wektorowo przerzucamy gości we wskazanym fragmencie, pyk. Samo z siebie to nie zadaje obrażeń, możemy sprokować elektro na przykład tym, co ważne, to będzie bardzo przydatne przy combo, ale po prostu używamy W w tym fragmencie i sterujemy w odpowiednią stronę. Nie jest to aż tak proste do wyćwiczenia, trzeba trochę tego poćwiczyć, ale te W jest bardzo ważne, na przykład możemy sobie używać Q, nie trafić, używamy W i wtedy goście dostaną tym Q. Bardzo fajnie nasze W działa z kitem talii, ale o tym szczegółowo powiemy sobie przy omawianiu naszej umiejętności E. Nasze E, taliyah po prostu we wskazanym fragmencie wystrzeliwuje dywan, ten dywan zadaje obrażenia. Kiedyś te pociski po pierwsze jak drugi raz właśnie tutaj, że tak powiem, kończyły być na mapie, ale składnie dałem, ja pierniczę. Kiedy te pociski po prostu znikały, zadawały obrażenia. Teraz nie zadają i kiedyś ten dywan był dużo mniejszy, teraz leci naprawdę mega, mega daleko. W trakcie tego dywanu możemy użyć naszego W na przykład i wtedy zadajemy dodatkowe obrażenia. Pyk E, pyk W na przykład do nas i widzimy, te obrażenia są naprawdę mega, mega potężne. Dodatkowo przeciwnicy dostają stuna. I co ważne, dlaczego te E jest mega, mega OP? Pewnie wiecie, że w LoL mamy pełno postaci z dashami, praktycznie każda postać ma dasha. Kiedy ktoś używa właśnie dasha na tym E, dostaje stuna i obrażenia, także taliyah po prostu tym E kontruje wszystkie mobilne herosy, co jest mega, mega broken. Czyli jeżeli na kogoś używamy E, on w tym fragmencie nie może użyć skoku, bo jeżeli skoczy, to dostaje stuna na sekundę i po prostu dostaje dodatkowe obrażenia, co oczywiście nie jest dla niego worth, po prostu musi z tego wyjść. I te E jest właśnie w taki sposób używamy, że przeważnie używamy W plus E, tylko że jeżeli używamy E, a potem W, no przeciwnik raczej może się z tego spodziewać, jest to dość oczywiste. Dużo łatwiej to zrobić w taki sposób, w sensie dużo łatwiej. Trudniej, ale dużo lepiej. Używamy W, potem E i gość tutaj dostanie stuna i nie może się po prostu tego spodziewać. Także tak powinniśmy kolejkować nasze umiejętności W oraz E. I nasza R-eczka nie zadaje obrażeń, ale jest też mega, mega OP. Jest mega dobra do roamowania i do oddzielania przeciwników w teamfighcie, rozdzielenia ich. Po prostu taliyah we wskazanym fragmencie wypuszcza R-eczkę i pyk, wypuszczamy ją, raz klikniemy, po prostu leci we wskazanym fragmencie bardzo, bardzo daleko. Ta umiejętność po prostu jej zasięg wzrasta wraz z poziomami, o czym powiem w opisie umiejętności. I jeżeli użyjemy dwa razy, możemy skoczyć na tą ereczkę i poruszyć się za nią, czyli dwa razy klikamy, lecimy, pyk, tak jak daleko jak to tylko możliwe. Widzimy, ten zasięg potem jest mega, mega duży. Możemy szybciej z tego zeskoczyć, kiedy po prostu klikniemy prawym przyciskiem myszki, po prostu dwa razy klikamy, trochę musimy przelecieć i drugi raz zeskakujemy z tej ściany. Oczywiście przy poruszaniu się przy ścianie mamy pasywkę, co też jest jakimś takim małym smaczkiem. I dlaczego ta R jest dobra w teamfightach czasami? Załóżmy sytuację, że bijemy się tutaj z przeciwnikami, tutaj jest na przykład jakiś Kog'Maw i Lulu, używamy R w ten sposób raz.
I ich zadawanie obrażeń, czy też peelowanie teamu jest po prostu mega, mega trudne. Także też ta ereczka w teamfightie może być użyta, ale przede wszystkim przy split push albo roamowaniu. Jeżeli jesteśmy na midzie, chcemy gdzieś zroamować, na topa szybko używamy ereczki i pyk, już praktycznie tam jesteśmy. Także też taka ereczka na tym solo queue na pewno mega, mega może się przydać, bo jest to po prostu mega dobry global. Co ważne, jeżeli Taliyah dostanie obrażenia, przez 3 sekundy nie może użyć tej ereczki, ale w momencie, kiedy mamy ganka, gramy na jakąś postać bez CC-ków, no to jeżeli nie dostaliśmy obrażeń, po prostu widzimy tutaj jakiegoś Gravesa, szybko używamy ereczki i uciekamy. Mega, mega dobra rzecz. Jeżeli dostaniemy CC w trakcie tej ereczki, no to spadamy z tej ściany, także też jeśli gramy na jakąś postać z łatwym CC-kiem, na przykład, nie wiem, co może być w lesie z CC-kiem, jakiś Zac może, jakaś Elise może, jakaś Sejuani, może oczywiście nam tą ereczkę przerwać, ale niemniej taką ereczkę też można użyć do ucieczki, co się zmieniło względem ostatniego patcha, gdyż iż tą ereczkę można było po prostu przerwać obrażeniami. Obecnie tylko i wyłącznie CC-kiem. Taliyah sama z siebie nie jest skomplikowaną postacią, jej gameplay jest dużo bardziej skomplikowany, więc bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do sztuczek i kombosów. Zacznijmy od sztuczek na Talii, dlatego że nie ma ich dużo, ale są też, mi się wydaje, mega, mega istotne. Po pierwsze, kiedy na przykład nie trafiliśmy naszym Q, albo po prostu gościu to odflashował, możemy w czasie naszego Q użyć oczywiście flasha, czyli po prostu flashujemy i możemy zadać obrażenia. Mega istotna rzecz. Tak samo oczywiście z tym polem, tylko w trakcie właśnie ładowania musimy tego użyć, czyli Q, flash, możemy oczywiście bardzo fajnie to zrobić i to na talii trzeba wiedzieć. Po drugie, za pomocą naszego W możemy przenieść gości przez ścianę, używamy W, pyk, przeskakują, pyk, przeskakują, też warto o tym wiedzieć. Jest czasami taka sytuacja, że używam na przykład ereczki, używamy W, pyk, goście są przerzuceni przez ścianę. Używamy ereczki jeszcze raz, pyk, używamy W, pyk, gości są, można nawet ich wrzucić w ścianę, wtedy się nie mogą ruszyć, ale jest to mega trudne, albo właśnie przerzucić przez ścianę, to też jest mega ciekawa interakcja, że jeżeli dobrze właśnie użyjemy naszej erki i zmierzymy odległość naszego W, to gości idzie wrzucić w ścianę, ale jest to, tak jak wspomniałem, mega, mega trudne do zrobienia, ale niemniej wykonywalne. O tym, o czym wspomniałem w trakcie omawiania umiejętności, jeżeli na przykład leci tutaj Q, ale nie trafiliśmy gościa, możemy szybko użyć W i przemieścić go właśnie w stronę naszego Q, co jest mega, mega fajne. I kolejno, kiedy używamy na przykład naszego Q, możemy użyć w trakcie zonie i zadajemy cały czas obrażenia, albo możemy także użyć ereczki, użyć w trakcie zoni i jest coś takiego. Nie wiem, czy to jest szczególnie do czegoś przydatne, ale niemniej taka możliwość istnieje, że na przykład, nie wiem, gość użył ulta Karthusem i akurat chcemy użyć zonie, także też taka interakcja ma miejsce. Jest też sytuacja, kiedy na przykład chcemy sfreezować jakiegoś wave'a, to możemy na przykład talią użyć naszego W, żeby odepchnąć miniony, także to też jest jakaś taka ciekawa interakcja, tutaj akurat miniony się puszują, ale na przykład kiedy chcemy, nie wiem, no sfreezować, zeslowować wave'a, no to możemy takiego W użyć, też Dość ciekawa, myślę, sztuczka, ale bardziej używana na tym wyższym poziomie. Sztuczek, tak jak wspomniałem, nie ma dużo, także przejdźmy do sekcji kombosów. Po pierwsze, mega ważne jest to, żeby mieć trochę tych punktów umiejętności włożonych w nasze Q, dlatego że nasze Q na początku ma mega długi cooldown, a potem jest to około 2 sekund, czasem więcej, czasem mniej, zależnie od buildu. I mega ważne jest to, żeby dwa razy użyć Q w trakcie naszego kombosu. Po pierwsze oczywiście nasze Q zadawanie obrażeń, potem zostaje pole i fajnie właśnie te pole wykorzystać, żeby po pierwsze albo dobić gościa właśnie z tych zwiększonych obrażeń, albo nawet lepiej moim zdaniem zeslowować gościa, bo ten slow jest naprawdę mega, mega potężny, a jak wiecie, kiedy kogoś zeslowujemy, dużo łatwiej na przykład trafić w niego naszym W, co jest oczywiście mega, mega ważne. Czyli nasze takie podstawowe combo to jest po prostu użycie, zacznijmy sobie od tych bardziej podstawowych, a przejdźmy do tych bardziej ogólnych. No Q, jakieś autoataki, wiadomo, na linii taki tradzik. Bardziej zaawansowane, używamy W, potem E, nie EW, tak jak mówiłem w opisie umiejętności, potem dodajemy Q, czyli po prostu używamy W, E, Q, tak wygląda nasze combo. Tutaj jeszcze mieliśmy te pole, także od razu duży burst obrażeń, ale jeżeli nie mamy właśnie naszego pola, to wygląda to w taki sposób. Używam W, E, Q, pyk, tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście w trakcie naszego Q możemy używać autoataków, nie powiedziałem o tym, ale też warto te autoataki cały czas wsadzać. Ale najlepsze combo jest takie, kiedy mamy tutaj już nasze pole, użyliśmy na przykład naszego Q, używamy Q w gościa, żeby go zslowować, potem mamy free E i od razu potem używamy Q. To jest zdejmę tylko sobie cooldowny, żeby to dobrze było pokazane, czyli używamy, czekajcie, użyję to trochę w większej odległości. Czyli teraz mamy slowa na gości Q, W, E i od razu kolejny raz Q. Tak to wygląda, potem jeszcze raz te Q możemy użyć. To jest takie najpoprawniejsze combo Natalii i bardzo fajnie to wygląda. Ogólnie w late game Talią chcemy się ustawić w taki sposób, że na przykład idzie tu przeciwnik, my stoimy za ścianą, używamy W, E, Q, gościu się tego nie spodziewa, potem możemy jeszcze dobić to takim Q. Oczywiście najlepiej na samym początku użyć tego Q, że tak powiem, z zwiększonymi obrażeniami, ale kiedy nie ma takiej możliwości oczywiście nastakowania tego pola, no to i tak dobrze to użyć w taki sposób, tak jak pokazałem. Możemy też gościa przerzucić przez ścianę, czy po prostu Q, W, E i od razu Q. Też jest taka opcja. Ogólnie jak jest taki element zaskoczenia, to zgodzicie się, że lepiej użyć na początku W, a nie Q, bo jeżeli użyjemy Q, a potem W, no to gościu może zareagować, także dużo lepiej w takiej sytuacji, że tak powiem, przyczajki, zacząć ten combo po prostu z W, czyli po prostu w takim momencie W, E, Q, zeslowany jest gościu i drugi raz używamy Q. Tak to powinno po prostu wyglądać i to jest takie najbardziej poprawne combo Natalii. Oczywiście są te komba na YouTubie, że gościu używa R-czki tutaj, żeby tego gościa oddzielić, używa W, schodzi przez ścianę E, Q, potem używa Q, potem też, potem Q z flashem, Ignite'ik, Zonia, Dab, ale czy jest to warte zachodu? No nie bardzo, jednak Taliyah nie jest mobilną herosem, także takie używanie R i W pod taki montaż, żeby po prostu kogoś przerzucić i potem W dać, no nie jest zbyt odpowiednie. Także jedyne, co musicie wiedzieć na Talii tak naprawdę, to po prostu dobre pozycjonowanie się, że wasze Q zdawało obrażenie, cały czas się ruszanie, wkładanie autoataków, W przed E, I też dobrze właśnie te combo zaczynać z tego pola, gdzie jesteśmy, dlatego że obrażenia są zwiększone, ale przede wszystkim gościu ma slowa, a jeżeli gość jest zeslowowany, dużo łatwiej wtedy trafić nasze W. Tyle to by było z kombosą Natalii. Nie jest to postać skomplikowana, jak widzicie, po combo i sztuczkach, ale sam gameplay wymaga trochę zaangażowania i trochę umiejętności, bo może się ta postać wydawać dość prosta, ale same dobre używanie W na tej postaci jest mega, mega skomplikowane, a jeśli dodamy do tego fakt, że jesteśmy niby mobilni, ale nie mamy żadnego dasha, no też sprawia, że musimy się bardzo dobrze pozycjonować w teamfightach, a to na pewno nie jest rzecz prosta. Jeśli chodzi o maksowanie umiejętności Natalii, pierwsze maksujemy Q, drugie maksujemy E, trzecie maksujemy W i także w takiej kolejności bierzemy sobie spelki. Oczywiście na 6, 11 oraz 16 poziomie, sorry poro, bierzemy sobie R-eczkę. Warto zauważyć, że oczywiście Taliyah może się wydać silna w early game'ie, po tym reworku nie jest aż tak bardzo, jak była, nadal możemy roamować, ale przede wszystkim Taliyah bardzo dużo zyskuje względem levelowania umiejętności i jeżeli mamy właśnie 7 albo 9 poziom, czyli 4 albo 5 punktów użytych w Q, bardzo dużo zyskujemy. Pamiętajmy też o tym, że zasięg naszej ereczki masakrycznie się zwiększa względem levelowania. Na początku nie jest za bardzo duży. Jak widzicie, jest bardzo, bardzo mały, za to już, tutaj sobie zleveluję jeszcze dwa razy, za to już na 11 poziomie jest mega, mega duży na pół mapy, a na 16 jest naprawdę masakryczny praktycznie na całą mapę, co nam pozwala na przykład być na midzie i roamować no, w late game po prostu na każdą pozycję, na przykład poprzez pushowanie split push, albo będąc na bocie być praktycznie przy Nashorze, jeżeli dobrze się ustawimy, także też mega ważne, żeby o tym pamiętać. Jeśli chodzi o summoner spelki Natalii, zawsze gramy Flasha, nie jesteśmy postacią mobilną. Oczywiście Flasha gram na większości postaci, także myślę, że nie ma co się jakoś bardzo zagłębiać w ten temat. Jeśli gram na dżungli, wiadomo, że gram Smite'a, nie ma co się na tym temacie bardziej rozwodzić. Na midzie raczej gram przeważnie Ignite'a, dlatego że jesteśmy postacią coś typu Annie, że chcemy zburstować przeciwnika. Oczywiście mam dość duży zasięg, ale niemniej często go skracamy poprzez W, także taki Ignite jest mega, mega spoko. Jeśli nie lubimy grać z Ignite'em, możemy też zagrać Heala, barierę, Exhausta, wszystko jest jak najbardziej ok. Możemy także TPK zagrać, na scenie pro często to się zdarza. Jeśli gram na jakąś Sejuani, gram na jakiegoś TF-a, gram na jakąś Lissandrę, Zoe, sytuacyjne piki, też oczywiście Cleanse jest mega, mega dobry, ale oczywiście na tym wyższym poziomie częściej go zobaczymy. Ogólnie na midzie raczej gram Flash plus Ignite, na Competitive Flash plus Teleport, a jeżeli gram właśnie na dżungli, gramy Flash plus Smite. Tak to wygląda z summonerkami na Talii. Jeśli chodzi o runki, mamy dwie kluczowe runki, które najczęściej są spotykane, albo jest to Electro, albo First Strike. Czasami spotyka się jakieś udziwnienia typu, nie wiem, Aery, typu Kometka, typu na przykład, jak się nazywa ta runka, bo zapomniałem, Phase Rush. Niemniej skupimy się na tych najbardziej pożądanych, na Electro, na First Strike'u. Powiem, jakie są plusy tych runek i na czym warto się tutaj skupić. Oczywiście bez większego zaskoczenia, Electro jest bardziej pod bursta, pod większe obrażenia, First Strike jest po prostu pod zdobywanie golda, pod szybsze rozpędzenie rozgrywki. Moim zdaniem to i to jest spoko, zależnie od waszych preferencji. Ja gram pod Electro, gram tutaj Electro, gram tutaj Cheap Shota, bo bardzo łatwo go sprokować, Able Collection przeważnie i Treasure Hunter, czyli po prostu nowa runka, Treasure, Treasure, nie wiem, jak to się czyta.
Po prostu snowballowanie gierki, więcej golda. Czasami możemy zagrać na przykład pod movement speeda, ale moim zdaniem mamy na tyle dużo movement speeda z pasywki, że większość prosów, jak i dobrych graczy gra tą runkę i tą polecam wam grać. Tak jak wspomniałem, przeważnie gramy tutaj pod poteczkę, także tonika zawsze gramy i jeżeli gramy na ciężkie matchupy, gramy ciasteczka, jeśli gramy na łatwe matchupy, gramy sobie tutaj Minion Dematerializer, dlatego że po prostu jeżeli użyjemy na każdy typ minionów tego właśnie naszego Dematerializera, to po prostu mamy szybszy push, a to na talii, żeby roamować, jest mega, mega ważne. Ja przeważnie gram tą runkę, ale ciasteczka też są mega dobre. Tutaj gramy attack speed, łatwiejsze last hitowanie, dużo korzyści po prostu z attack speedu, nagrałem już o tym materiał. Adaptive Force, HP-ki są teraz mega, mega broken, jeśli nie macie tendencji do intowania na linii, lubicie sobie trochę pofarmić, poskalować, HP-ki moim zdaniem zawsze oddadzą, ale jeżeli gram na przykład na ADK, armory są spoko, gram na APK, Magic Res jest spoko. Ja gram cały czas HP-ki, chyba że gram na mid jungle duo AD albo AP, wtedy właśnie jeżeli gram na AD, mid jungle duo, gram armor, jak gram na AP, gram sobie Magic Resa, także tak to wygląda. Jeśli chodzi o First Strike'a, tutaj gram First Strike'a, budki gramy, tak jak wspomniałem, albo gramy to, albo to, przeważnie. Tutaj gram przeważnie toniczka i tu możemy zagrać pod niebieskie, albo coś takiego, czyli standardowa druga strona run pod niebieskie, albo możemy zagrać też coś takiego, pod movement speed, taliyah dużo roamuje, albo gram na dużo apeków, możemy nawet zagrać coś takiego. Albo w drugim drzewku gram czerwone, coś takiego po prostu pod zwiększoną liczbę obrażeń. Tutaj oczywiście tak samo to wygląda. First Strike spoko jest, Electro jest spoko, ja gram to i to, jeszcze nie zdecydowałem, co jest lepsze. Moim zdaniem, jeżeli gramy pod taki burst damage, czyli po prostu gram pod jakiegoś Ludena, może pod Shadow Flame'a, to wtedy Electro jest naprawdę mega, mega spoko. Jeśli mam tendencję do grania pod Everfrosta, pod kropelkę, wtedy First Strike może być lepszym wyborem. Ale niemniej popróbujcie sami, która z tych run jest po prostu dla was lepsza, ile osób, tyle możliwości. Także tak wyglądają runki na talii. Przechodząc do buildów. Gierkę zaczynamy z Corruption Potionem, dlatego że w runkach gramy tonika, tutaj akurat go nie grałem i wtedy ta potka jest oczywiście ma największe value, dlatego że kombuje się z runką. Możecie zacząć do rana, ale nawet jakbyście nie grali tego tonika, moim zdaniem się nie opłaca, potka jest dużo lepsza, dużo lepiej na niej wychodzimy. Ok, zanim przejdziemy do opisu mythicu na talii, trzeba sobie powiedzieć o kropelce, która przez część graczy jest kupowana, a przez część nie. I trzeba sobie teraz powiedzieć jasno plusy i minusy kupowania kropelki. Ja kupuję kropelkę, ale za chwilę powiem dlaczego, bo kropelka moim zdaniem jest obecnie słabym itemem, w sensie chodzi mi o Archangela, kropelka sama w sobie spoko, ale nie na wszystkich postaciach ją gram. Wręcz powiedziałbym, że na mało której. Ok, po pierwsze, kropelka nam daje mega dużo many, ale kropelka kosztuje te 400 golda. Jak jesteście na low elo, możecie nie odczuć tych 400 golda, ale naprawdę jest to jakaś pokaźna dawka, która skutkuje tym, że na przykład nie mamy książki i jesteśmy do tyłu względem przeciwnika. Wiadomo, że z kropelką mamy nieograniczoną ilość many, ale sama talia jest możliwa do zagrania, kiedy nie gramy kropelki. Ta postać jest manożerna, ale nie jest aż tak mega, że ta kropelka jest wymagana. Chodzi bardziej o to, że jeśli mamy Archangela, tutaj sobie kupię tutaj Archangela i to, mogę to wystakować, dzięki. Kiedy już mamy po prostu naszego Serafa, tutaj akurat dostaliśmy 11 Ability Haste, ale kupmy jakiś właśnie sobie Mythic. Mamy 20 Ability Haste'a. Teraz nasze Q ma 1,8 sekundy, czyli praktycznie mamy je cały czas. To jest moim zdaniem po pierwsze duży plus Serafa, po drugie sustain.
Teraz jest taka sytuacja akurat, że nie ma Ravenusa Huntera i sama postać, tutaj tylko sobie zmniejszymy zdrowie, sama postać nie ma z siebie sustainu, prawda? Ale taki sustain mega fajnie mieć, także nasze Q wtedy oczywiście nas healuje, nasze W nas healuje, wszystko nas po prostu healuje, kiedy zadajemy obrażenia. Nawet nie musimy gościa trafiać, żeby dostać właśnie tutaj hapeki, co moim zdaniem jest mega sympatyczne i dlatego tego Serafa lubię grać dla tego sustainu, dodatkowo hapeki, ability power, naprawdę moim zdaniem Seraf na talii jest mega, mega spoko. Fakt faktem nie jest to build pod one shota, aż tak bardzo jak z Shadow Flame'em, o czym za chwilę powiem, ale moim zdaniem właśnie dla tego sustainu, dla tej ability haste'ki, bo zwróćcie uwagę, że nasze Q to jest po prostu główne źródło obrażeń. Im mniej ability haste'u, tym po prostu mamy częściej nasze autoataki praktycznie, bo nasze Q to są nasze autoataki jak u AD carry, także moim zdaniem dlatego, ale dobijcie minionka, pokczem. Także moim zdaniem dlatego Seraph na talii jest mega, mega spoko i na taki Seraphine właśnie dla sustainu, dla tej ability haste'ki, która jest mega, mega przyjemna, tego Serapha gram i na drugi item u mnie jest must have'em, ale nie trzeba go grać, o tym sobie za chwilę jeszcze powiem, bo wróćmy do Mythiku, który na talii też jest mega, mega ciekawy. Jeśli chodzi o Mythic, oczywiście chcemy skupić się na itemach z maną, mamy trzy do wyboru, gramy na tanków, Liandry jest ok. Obecnie po tych zmianach względem HP-ków Liandry jest mega, mega dobrym Mythikiem i dostaje nerfa. Ja osobiście nie jestem fanem maski, wolę się skierować ku one-shotowaniu, ku Ludenowi oraz Everfrostowi, o tym za chwilę sobie powiem, ale jeżeli gracie na dużo tanków, taka maska też jest mega spoko, ale wtedy jest to trochę inny playstyle grania talią. Jeżeli chodzi o Luden, oczywiście zwiększony movement speed, dobry burst, lepszy wave clear, to są plusy Ludena, dodatkowo mamy dużo penki. Everfrost jest mega spoko, kiedy gramy na postacie, które nie mają dużego zasięgu, jesteśmy bardziej tanki, mamy self-heal, co jest ważne, bo jeżeli ktoś do nas oczywiście dojdzie, nie mamy W oraz E, możemy go po prostu z Everfrostować i jesteśmy bezpieczni, co dla Talii, która nie jest mobilną postacią, też jest mega dobre. Everfrost moim zdaniem, jeżeli chodzi o AP itemy, obecnie pod many jest najsilniejszy, ma dostać nerfa na czas trwania właśnie CCK. Luden chyba ma dostać buffa, ale na pewno nie jest obecnie najlepszy. Ale ja jestem większym fanem grania Ludena, jeśli o to chodzi, po prostu gra mi się przyjemniej, chociaż jak gram na postacie właśnie, tak jak powiedziałem, które mają mały zasięg albo sam czuję, że potrzebuję self-peela, gram tego Everfrosta. Niemniej większość osób gra Everfrosta z tego, co widziałem, bo bardzo fajnie to działa na takiej zasadzie, że używamy Everfrosta, mamy CK na gości i mamy darmowe trafienie W oraz Q i E, no, także to jest mega, mega spoko. I taki Everfrost przez graczy jest najczęściej po prostu kupowany. Jeśli chodzi o butki, mamy praktycznie dwa do wyboru. Chcemy po prostu one-shotować, chcemy mieć jak najwięcej obrażeń, buty pod pękę. W większości sytuacji grane, ale jeśli gramy na dużo AP-ków, chcemy mieć po prostu więcej tenacity, gramy na double mid jungle duo AP, możemy zagrać Mercę, chociaż moim zdaniem Banshee na talii jest mega, mega spoko, także w każdej gierce gram praktycznie sorki, chyba że goście są po prostu full, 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 full AP, wtedy na Mercę bym się zdecydował. Ok, także taki standardowy build to jest po prostu Everfrostik. Jeżeli ktoś lubi, może sobie zagrać oczywiście Archangela, bierzemy sobie jakieś sorki, potem możemy na przykład wziąć jakąś czapeczkę, tylko dodam sobie tutaj golda, żeby sobie wszystko ładnie kupić, potem możemy na przykład sobie kupić czapeczkę, możemy kupić Zhonyę, jeżeli nie czujemy się bezpiecznie i chcemy mieć po prostu jakiś efekt stazy i możemy jeszcze sobie do tego na przykład kupić jakiegoś wodzika, bo przeciwnicy są tanki. To jest taki full build powiedzmy sobie na talii. Tak jak wspomniałem, nie każdy lubi grać kropelkę, także jeśli nie gramy kropelki na drugi item, przeważnie leci Shadow Flame, mamy większy burst, No, mniejszy constant damage, mniej sustainu, ale mimo wszystko takie połączenie Luden plus Shadow Flame plus butki, naprawdę combo do one-shotowania, także też mega fajny build. No i potem wiadomo, jakaś czapka, jakaś Zonia, gram na deków, jak potrzebujemy efektu stazy, jak gram na apeków, możemy Banshee sobie kupić, jakiegoś Voida, to są takie itemy, które możemy tutaj sobie do tego buildu po prostu wpleść. Na Talii akurat tych itemów sytuacyjnych jest mega, mega dużo. Jeśli lubimy, możemy zagrać Rylajkę, chociaż ja nie jestem fanem, możemy zagrać Kosmika, jeżeli lubimy, Morello, jeżeli mają dużo healowania, możemy nawet zagrać Horizon Focus, jeżeli jesteśmy fanami, chociaż moim zdaniem Shadow Flame w każdej sytuacji obecnie jest lepszym itemem, także tych itemów naprawdę jest sporo. Zwróćcie uwagę tylko, że jeżeli chodzi o taki core build, musimy mieć zawsze butki, musimy zawsze mieć Mythika, musimy przeważnie mieć czapkę, musimy mieć Voida, musimy mieć jakiś item sytuacyjny z Zonia albo Banshee i potem musimy mieć albo kropelkę, albo Shadow Flame'a, bo albo gramy na drugi item pod Shadow Flame'a, albo pod kropelkę. Także niby tych itemów sytuacyjnych jest sporo, ale de facto i tak w buildzie często nie mam na nich slocików po prostu. Także też jeśli robicie jakiś build sobie w głowie, planujecie go, zwróćcie uwagę, że część itemów w każdej gierce musimy posiadać, co jest mega, mega ważne. Także moim zdaniem build na Talii ogólnie jest najbardziej skomplikowany, możecie go dostosować pod wasze preferencje, niemniej nie zmienia to faktu, że dobrych buildów na Talii jest kilka i nie musicie się ograniczać do jednego, tylko możecie właśnie eksperymentować i wybierać sobie ten, z którym wam się gra po prostu najprzyjemniej. Przechodząc do kontr, do matchupów, zacznijmy od tych najtrudniejszych. Moim zdaniem takim bez wątpienia jest Kassadin. Oczywiście Kassadin jest dobry na wszystkie apeki. My niby mamy to nasze E, ale na takiego Kassadina mega ciężko się gra. Ciężko go spunishować na początku. Taliyah nie jest aż tak dobrą postacią na początku. O tym też wspominał Nemesis, że po tym reworku poziom mocy na początku Talii jest na poziomie Kayle. Ja się z tym zgadzam. Jeżeli gracie dobrze na Talię, ta postać nie ma zbyt dużo na początku do zaoferowania, duże cooldowny, małe obrażenia na Q. Nie jest to dobre, a Kassadin oczywiście, jeżeli ma free linię, potem taką Talię nam zjada. Nawet jak dobrze używamy E, dobrze go punishujemy na początku. Jest to mega ciężki matchup, który polecam albo banować, albo dodge'ować. Jeśli chodzi o Yasuo, i to jest trochę tricky, bo część z was powie, że Taliyah jest dobra na Yasuo, część powie, że Yasuo jest zajebisty na Talię. Ja jestem bardziej skłonny ku tej drugiej opcji. Niby mam nasze E i wtedy Yasuo nie może skakać, ale te E ma też cooldown, na początku jest mega duży, a nasz Yasuo może zablokować po pierwsze Q Talii, po drugie może zablokować wszystkie spelki Talii łącznie z R-ką, także takie W jest mega, mega niefortunne. Oczywiście W ma swój cooldown dłuższy niż nasze E, niemniej uważam, że Yasuo jest po prostu dobrą odpowiedzią na Talię, też może pójść po jakiegoś Wit's Enda, po jakiegoś Hexdrinkera nawet, jeśli lubi. Także ja nie lubię tego matchupu, nie lubię go grać, moim zdaniem jest drugi najtrudniejszy, ale są osoby, które powiedzą, że Taliyah jest dobra na Yasuo, to jest po prostu kwestia preferencji. Na pewno kwestią preferencji nie jest to, że Katarina jest dobra w Talię. Sama Taliyah nie ma jakichś twardych ceceków, oczywiście możemy przerwać R-kę Katariny za pomocą naszego W, ale jeżeli to jest dobra Katarina, to naprawdę nie mamy aż tak łatwego pola manewru, żeby to przerwać, no bo po prostu trochę te W się kastuje. Sama Katarina lubi grać na Talię, może cały czas agresywnie w nas grać, a my na początku nie mamy za bardzo co zrobić. Nie jest to dobry matchup. Na Veigara musimy grać w taki sposób, że chcemy po prostu brać prio, gramy Minion to Materializer i po prostu pushuję. Wiem, że nie mówię tego poprawnie, ja nie wiem, jak to się nazywa dokładnie, jak się to wymawia, ale tak dla beki po prostu mówię Minion to Materializer.
Musimy po prostu puszować wave'a, schodzić, robić jakiś prio z ereczką. Taki Veigar oczywiście nas outskaluje. Kiedy dostaniemy jedną klatkę, no nie możemy z tego uciec, po prostu musimy flashować. Nie jest to dobry matchup, warto tutaj rozważyć Banshee, taki Veigar oczywiście i ograniczenie terenu jest dla nas niekorzystne, podobnie jak Viktora, którego tu nie umieściłem, ale też o nim myślałem. I Xerath, no po prostu na Xeratha musimy grać w taki sposób, że roamować cały czas. Jak już dostaniemy Xeratha za pomocą naszego W oraz E, popełni błąd, możemy go zone-shotować, ale sam Xerath, jeżeli gra poprawnie, trzyma się max range'u, no po prostu nas outrange'uje. Nie jest to po prostu wtedy korzystny matchup dla nas samych. I w ogóle takie matchupy, które outrange'ują talię typu Vel'Koz, typu Ziggs, nie są pozytywne. Też tutaj chciałem wpleść jakiegoś Viktora, jakąś Anivię. Zapamiętajcie po prostu proszę, że te matchupy też nie muszą należeć do najłatwiejszych. My przechodzimy za to do czempionów, które są dużo, dużo prostsze, przede wszystkim Ryze. Ryze na początku jest słabą postacią, możemy za każdym razem przerwać jego ereczkę za pomocą naszego E oraz W. No po prostu mamy prio perma, Ryze na początku nie stanowi dla nas opresji, cały czas roamujemy, wygrywamy gierkę, mega prosty matchup. Akali. Akali działa trochę na zasadzie Katariny, ale jej początkowa faza jest dużo, dużo trudniejsza. Mamy nasz E, także Akali nie może sobie za bardzo poskakać, cały czas ją połkujemy. Mega prosty matchup. Sylas, pamiętajcie o tym, że Sylas prócz tego, że ma doskok na E, jego W też jest doskokiem, także za każdym razem jak używa E oraz W w naszych kamieniach, to nie może nic zrobić. Oczywiście nasza R dla Sylasa nie jest jakaś korzystna, bo nie zadaje obrażeń, także po prostu taki Sylas ma nas mega, mega ciężko. Sama faza liniowania jest trudna, możemy kupić szybko Orbika, Taliyah po prostu w Sylas jest mega, mega dobra. No i Zoe po prostu działa w taki sposób, że zawsze wiemy, gdzie się pojawi, także możemy użyć naszego W oraz E na jej ereczkę. Outrange'ujemy ją, jeżeli gramy poprawnie, no to taka Zoe nie ma na nas życia. Mamy po prostu też może nie lepszy prio na początku, ale jest pewien element gry, kiedy nasze prio jest dużo, dużo łatwiejsze do zdobycia. Też możemy w Zoe zagrać Cleanse'a i nie jest to dla nas problem, także taka Zoe jest mega, mega korzystna. Podobnie jak granie na Vex. Vex działa na podobnej zasadzie co Zoe, wydaje mi się, że podobny champion musi po prostu nas one-shotować. Możemy sobie pójść pod Banshee. Jeżeli mam taką ochotę, mamy po prostu takie upodobanie, możemy nawet zagrać Cleanse'a Vex na Fearka i na przykład w dżungli jest jakaś Sejuani albo Elise, też można coś takiego zagrać. Jej ereczka też jest trudna przez nasze E, także po prostu Vex jest kolejny korzystny matchup. Też trzeba sobie powiedzieć o tym, że Taliyah sobie ogólnie dobrze radzi na postacie z dashem, Sylas, Akali, ale jeżeli taki Fizz już nas wejdzie i my nie mamy naszego E, no to jesteśmy w dupie, także też Taliyah jest, że tak powiem, mobilna poprzez ereczkę oraz pasywkę oraz właśnie dobre zachowanie pozycji i E też bezpieczne jakby nie było, ale jeżeli nie gramy poprawnie wokół naszego właśnie pozycjonowania się, umiejętności, to my będziemy po prostu w dupie i takie matchupy na assassinów mogą być dla nas mega, mega skomplikowane. Ok, to było tyle ode mnie, dajcie znać, jak wam się podobało, możecie dać znać poprzez komentarz, subskrypcję, lajka, będzie mi naprawdę mega, mega miło. Był już materiał z Talią po reworku, niemniej trochę się nauczyłem od tego czasu, także dajcie znać, czy taki poradnik gameplayowy chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Trzymajcie się i grajcie obecnie Talią, czy to w dżungli, czy to na midzie, bo są to po prostu darmowe LPki. Trzymajcie się, postać skomplikowana, ale oddaję. Elo!